Poprawa czystości wody w jeziorach miejskich oraz ograniczenie spływu zanieczyszczonych wód opadowych i roztopowych to jedno z najważniejszych zadań realizowanych w ostatnich latach w Szczytnie. Inwestycja finansowana jest ze środków miasta i pieniędzy europejskich. We wrześniu dwa tysiące siódmego roku przystąpiono do pierwszego etapu realizacji inwestycji, czyli do rewitalizacji jeziora Małego Domowego. Wokół jeziora wbudowano kanalizację deszczową z urządzeniami oczyszczającymi i zamontowano fontannę. Wokół jeziora powstała ścieżka pieszo-rowerowa i ścieżki spacerowe, a także oświetlenie, trzy przyczółki gabionowe, tak zwana mała architektura i nowa zieleń. Inwestycję zakończono szesnastego września dwa tysiące ósmego roku. Pracę nad jeziorem Domowym Dużym rozpoczęto w roku dwa tysiące dziewiątym. Wokół jeziora zbudowano kanalizację deszczową. W kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku rozpoczęto projekt rekultywacji jezior Domowe Małe i Domowe Duże metodą inaktywacji fosforu.
Ta rekultywacja rozpoczęła się już kilka lat temu, żeby dojść do tego faktycznego oczyszczenia. Trzeba było przygotować wszystkie kolektory, którymi spływa woda deszczowa, separatory, czyli zapobiegać wpływaniu nieczystości. I to już trwa kilka lat. W ubiegłym roku rozpoczęliśmy proces chemiczny, w tym roku jest tego kontynuacja. Za moment będziemy po. Poprzedni rok przyniósł już wspaniałe rezultaty. Badania wody są bardzo dobre.
Technologię rekultywacji obu szczycieńskich jezior opracowano w Katedrze Inżynierii Środowiska Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego.
Metoda ta zakłada zmniejszenie ilości fosforu. Fosfor jest czynnikiem limitującym produkcję pierwotną w jeziorach, a więc limitującym to, czy dla przeciętnego użytkownika te jeziora wydają się być kwitnące, mają wodę przy, pełną glonów, czy też mają wodę przezroczystą z całą konsekwencją tych zdarzeń potem dla ekosystemu. A więc jeżeli limitujemy tę ilość fosforu, który steruje w naturalny sposób produkcją pierwotną jeziora, to zubażamy to jezioro w składniki pokarmowe i dzięki temu może ono funkcjonować na niższym poziomie trofii, czyli generalnie może być wizualnie bardziej czyste i być bardziej zdrowym ekosystemem.
Mimo że oba jeziora były wcześniej zanieczyszczone, dzięki zastosowanej metodzie efekt udało się uzyskać już w pierwszym roku jej stosowania.
Ta metoda jest o tyle ciekawa, że rzeczywiście daje te efekty bardzo szybko. Inne metody rekultywacji z reguły są nastawione na ten okres wpracowywania się metody, to jest dosyć długi czas, czasami mierzony nawet w latach. W przypadku wprowadzania koagulantu wiążącego zanieczyszczenia ten efekt czystej wody uzyskujemy dosyć szybko, aczkolwiek należy pamiętać o tym, że ilość wymagana tego koagulantu z reguły nie pozwala nam na jednorazowe wprowadzenie na przykład dawki w jednym roku i zakończenie rekultywacji.
Efektem przeprowadzonych już w pierwszym roku prac, efektem dodajmy bezpośrednio odczuwanym i przez mieszkańców miasta, i przez turystów, było otwarcie w ubiegłym roku po trzydziestu latach miejskiej plaży i kąpieliska.
Przejrzystość wody myślę, że po tegorocznym zabiegu będzie jeszcze lepsza, jeszcze głębiej będzie można widzieć każdy kamyczek. O to właśnie chodzi. Mieszkańcy czekają na to, żeby ta woda była krystalicznie czysta, żebyśmy mogli wszyscy korzystać właśnie z dobrodziejstw tego, że no, jesteśmy jednym z niewielu miast, gdzie w centrum jest jezioro.
W celu określenia efektywności zabiegu przeprowadzono w roku dwa tysiące dziesiątym w trakcie realizacji zadania badania składu chemicznego wody.
Przede wszystkim uzyskaliśmy zgodnie z założeniami metody rzeczywiście zubożenie ilości biodostępnego fosforu w wodzie, ale co ważne, również w osadach dennych.
Zastosowana w Szczytnie metoda, oprócz owego bardziej widocznego efektu, czyli oczyszczenia toni wodnej, jest też nastawiona na zmniejszenie mobilności fosforu w sferze osadów dennych. Ten efekt również udało się osiągnąć.
Badania, które wykonujemy, również dotyczą rdzeni osadów dennych. Mierzymy tam tę, tę mobilność i wynika z tego, że założenia metody, które, które no, literaturowo się podaje i tym razem przekształciły się w efekt praktyczny. To znaczy mamy, mamy te jeziora już w tej chwili na niższym poziomie trofii niż na początku naszego eksperymentu, aczkolwiek należy pamiętać, że to nie jest koniec.
Prace mające na celu rekultywację obu jezior trwają nadal.
Ten etap, który teraz się zacznie, to jest kontynuacja i założony efekt ekologiczny, który miałby doprowadzić te jeziora do tak zwanego dobrego stanu ekologicznego, według naszych obliczeń będzie uzyskany w roku dwa tysiące dwunastym, czyli jeszcze po trzecim etapie tej rekultywacji.
Choć jezioro pokrywa jeszcze lód, naukowcy z Katedry Inżynierii Środowiska są gotowi do rozpoczęcia drugiego etapu prac. Z przyjętej przez nich metody rekultywacji wynika bowiem, że okres wprowadzenia środków oczyszczających do jeziora nie jest obojętny.
Należy to wykonywać albo wczesną wiosną, albo późną jesienią w naszych warunkach klimatycznych, kiedy zima z reguły to jest stagnacja jeziora pod lodem. W związku z tym musimy dostosować się do warunków jeziornych, do przyrody, a to nie przyroda się będzie dostosowywać do nas. Mamy to szczęście, że uniwersytet i nasze, nasza baza techniczna jest bardzo blisko, w związku z tym w tej chwili już jesteśmy przygotowani praktycznie w stu procentach, żeby rozpoczynać te prace i rzeczywiście rozpoczniemy je tuż po, po odejściu pokrywy lodowej.
Równolegle z pracami nad poprawą czystości jezior prowadzone są prace nad zagospodarowaniem brzegów jezior. We wrześniu dwa tysiące ósmego roku zakończono zagospodarowanie brzegów Jeziora Domowego Małego.
Również teren wokół jeziora Domowego Dużego wzbogacił się o obiekty tak zwanej małej architektury, oświetlenie i plac zabaw dla najmłodszych. pierwszego maja roku dwa tysiące dziesiątego uroczyście otwarto pasaż przy zamku, kończąc tym samym realizację pierwszego etapu zagospodarowania terenu wokół jeziora Domowego Dużego. Powstała też już część ścieżek pieszo-rowerowych.
Czysta woda w naszych jeziorach, właśnie w centrum miasta, to podstawa, dlatego że to się doskonale wpisuje w zagospodarowanie, w zagospodarowanie małego jeziora i w zagospodarowanie dużego jeziora. Ostatni etap będzie realizowany w tym roku, czyli będzie dokończona już ścieżka pieszo-rowerowa, czyli wokół całego dużego jeziora domowego będzie można korzystać ze ścieżki, ze spacerów pieszych, z rowerowych wypadów. No i myślę, że miasto również docelowo zakupi rowery, z których można będzie korzystać, wypożyczać i właśnie takie spacery rowerowe wokół jeziora domowego dużego realizować, korzystać.
Wartość całego projektu to czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Na jego realizację udało się pozyskać środki zewnętrzne.
Rekultywacja to zabieg trzyletni. W ubiegłym roku udało nam się pozyskać środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. W tym roku już również uzyskaliśmy promesę. No i myślę, że i w tym roku, i w następnym, przy, przy tym trzecim etapie właśnie to źródło będzie, źródło finansowania będzie cały czas aktualne.